Witajcie na kanale Moja Turcja od kuchni. Ja mam na imię Emilia i dzisiaj przygotowałam dla Was ramazanowe menu. Menu, które może być zarówno podane w domu do kolacji iftarowej, albo dla gości. W menu będzie zupa, przystawka, danie główne, deser i napój. A, i jeszcze surówka. Także wszystko, co jest potrzebne, aby ugościć iftarowych gości. Zapraszam na film. Do przygotowania zupy pieczarkowej potrzebujemy 400 g pieczarek, 2 łyżki mąki, cebula, oliwa z oliwek, śmietanka kremówka, pieprz i sól. Na początek drobno siekamy cebulę. Dodajemy około 2 łyżek oliwy i smażymy, aż cebula się skarmelizuje. Następnie dodajemy pieczarki. Musimy je wcześniej pokroić. Ja pokroiłam w talarki. I dokładnie smażymy. Pieczarki smażyłam około 10 minut. Zależy nam na tym, aby wypuściły wodę i zmiękły. Następnie do pieczarek dodajemy łyżkę mąki i dalej smażymy. Nie zapomnijmy o tym, żeby ciągle mieszać. Do zasmażonych pieczarek z mąką dodajemy 4 szklanki wody i dokładnie mieszamy, żeby nie powstały grudki.
Ze względu na to, że zupa okazała się być dość gęsta, dodałyśmy jeszcze szklankę mleka. Następnie dodajemy sól, pieprz i śmietanę kremówkę. Doprowadzamy zupę do wrzenia, gotujemy jeszcze 10 minut i zupa jest gotowa. A teraz czas na warzywa. Do przygotowania potrawy będą potrzebne pieprz, ocet balsamiczny, sól, oliwa z oliwek, sok z cytryny i warzywa. Kalafior, marchew, brokuł i brukselka. A więc możemy zaczynać. Na początek warzywa, brokuł, kalafior i brukselkę pokroiłyśmy w mniejsze części i będziemy je gotowały w osolonej wodzie. Zależy nam na tym, żeby lekko zmiękły. Kiedy warzywa lekko zmiękną, odcedzamy je. Następnie na patelnię dodajemy oliwę, 2 łyżki i marchew startą na dużych oczkach. Następnie marchew smażymy. Doprawiamy solą i dodajemy pozostałe warzywa.
A teraz czas na przyprawy. Dodajemy 2 płaskie łyżeczki przyprawy curry, sok z całej cytryny, sól i ocet balsamiczny około 2 łyżek. Wszystko dokładnie mieszamy i smażymy kilka minut. Przystawka jest już gotowa, więc czas na przygotowanie dania głównego. Zaczniemy od kotlecików kofte. Składniki kofte to 500 g mięsa mielonego, 2 łyżki bułki tartej, cebula, jajko, natka pietruszki, sól i pieprz. Na początku na tarce ścieramy cebulę. Nie chcemy, żeby duże kawałki były widoczne w kotlecikach, ponieważ kotleciki będą malutkie. Następnie dodajemy mięso mielone, bułkę tartą, jajko, natkę pietruszki, sól i pieprz. I wszystko dokładnie mieszamy. Musicie pamiętać, że mięso na kotlety musi być dobrze wyrobione. Następnie formujemy niewielkie, płaskie kotleciki. Tak przygotowane kotleciki odstawiamy na 30 minut, żeby smaki się połączyły. Do przygotowania dania głównego prócz kotlecików będzie potrzebny jeszcze pide. Przepis na pide znajdziecie w prawym górnym rogu. Pide należy pokroić w drobną kostkę.
Teraz przygotujemy sos jogurtowy. Do przygotowania sosu będzie potrzebny oczywiście jogurt, szklanka, sól i czosnek, 2 ząbki. Jogurt już posoliłyśmy i teraz wyciskamy 2 ząbki czosnku przez praskę. Następnie wszystko dokładnie mieszamy. Sos jogurtowy jest już gotowy i teraz przechodzimy do sosu pomidorowego. Na małą patelnię czy mały rondelek dodajemy pastę pomidorową. Mamy jeszcze przecier pomidorowy i wszystko zaraz będziemy smażyć. Zaczynamy od roztopienia masła na patelni i na maśle będziemy smażyć pide. Chcemy, aby było chrupkie. Pide jest już usmażone i chrupkie. I teraz na tej samej patelni będziemy smażyć kotleciki.
Kotleciki są już prawie gotowe, więc możemy przygotować sos pomidorowy. Na patelni mamy pastę pomidorową, którą smażymy przez kilka minut. Dodajemy również przecier pomidorowy, dowolne przyprawy. W naszym przypadku dodałyśmy słodką i ostrą paprykę. Wy możecie dodać również zioła prowansalskie albo tymianek. I dodajemy odrobinę wody, żeby rozrzedzić sos. A teraz musimy połączyć wszystkie składniki dania głównego. Najpierw na talerz układamy pide. Pide polewamy sosem jogurtowym. Na sos układamy kotleciki. I na koniec kotleciki polewamy sosem pomidorowym. Ta potrawa w smaku przypomina Iskender kebab, więc jeśli go lubicie, koniecznie wypróbujcie ten przepis. A teraz czas na przygotowanie surówki. Będzie to zwykła surówka sezonowa, przygotowana z zieleniny i marchwi. Jako zieleninę użyjemy natkę pietruszki, koperek, rukolę i sałatę. Do tego będzie potrzebna marchew, a jako sos sok z cytryny i oliwa. Najpierw ścieramy marchew na tarce o dużych oczkach. Następnie drobno siekamy sałatę i zieleninę.
Wszystko przekładamy do miski i dokładnie mieszamy. A teraz przygotujemy sos do surówki. Do oliwy z oliwek wciskamy sok z cytryny. W naszym przypadku to sok z 1,5 cytryny. Solimy, dodajemy pieprz i wszystko dokładnie mieszamy. Sos do surówki dodamy tuż przed podaniem. Czas na przygotowanie deseru, będzie to profiterol. Nie jest to turecki deser, ale bardzo popularny i lubiany w Turcji. Składniki deseru to woda, mąka, 2 jajka i masło. Dokładne proporcje podam w opisie filmu. Do przygotowania kremu będzie potrzebne jajko, cukier, mąka i mleko i składniki sosu czekoladowego. My przygotujemy go z gotowego już sosu czekoladowego w proszku i dodamy czekoladę. Najpierw przygotujemy ciasto na profiterol, czyli ciasto ptysiowe. Rozpuszczamy masło w garnku. Dodajemy wodę i doprowadzamy do wrzenia. Kiedy woda z masłem zaczną wrzeć, dodajemy mąkę i dokładnie mieszamy, żeby nie powstały grudki. Powstałą masę ciągle mieszamy i odstawiamy, aby ostygła.
Po ostygnięciu do masy dodajemy po jednym jajku i miksujemy. Okazało się, że nasze jajka były małe i musiałyśmy dodać jeszcze jedno, trzecie jajko. Z powstałej masy formujemy łyżką kuleczki. Układamy je na blasze wyłożonej papierem do pieczenia. Tak przygotowane profiterole pieczemy w piekarniku nagrzanym do 180 stopni przez około 15 minut. Koniecznie sprawdzajcie, żeby profiterole za bardzo się nie zarumieniły. A teraz czas przygotować sos do profiterola. My użyłyśmy gotowego sosu w proszku, dlatego przygotowałyśmy go według opisu na opakowaniu. Do garnka wlałyśmy 2 szklanki mleka. Dodajemy gotowy sos w proszku i dokładnie mieszamy. Kiedy sos jest dokładnie wymieszany, dodajemy pokruszoną czekoladę i doprowadzamy do wrzenia, ciągle mieszając. Sos już jest gotowy. A teraz czas na krem budyniowy. Do garnka wkładamy masło i roztapiamy je. Następnie dodajemy 2 łyżki mąki i lekko ją smażymy. Następnie stopniowo dolewamy 2 szklanki mleka i dokładnie mieszamy, żeby nie powstały grudki. Możemy również użyć blendera, tak będzie szybciej i łatwiej.
Następnie dodajemy jajko i dokładnie mieszamy. Szklankę cukru i cukier waniliowy. Staramy się ciągle mieszać, żeby krem nie przywarł do dna. Kiedy krem zacznie wrzeć, gotujemy go jeszcze kilka minut i już będzie gotowy. Czas połączyć profiterole z kremem i sosem. Przekrajamy profiterole, wkładamy do środka krem, układamy profiterole do miseczki i polewamy sosem. Jeśli lubicie, do kremu możecie dodać pistacje albo migdały, do sosu również. Ostatnie danie to napój z fioletowej bazylii, Reyhan Şerbeti. Do garnka wlewamy 6 szklanek wody, dodajemy niepełną szklankę cukru i przyprawy, goździki, cynamon. Najlepiej dodać laskę cynamonu, ale ja nie miałam, więc dodałam cynamon w proszku i kardamon. Następnie dodajemy suszoną bazylię fioletową, dokładnie mieszamy i doprowadzamy do wrzenia. Na koniec dodajemy sok z całej cytryny i napój jest gotowy. Tak wygląda nasze pierwsze ramazanowe menu. Co mamy w menu? Zupa pieczarkowa, pideli köfte, köfteli pide. Ayşe ne? Pideli köfte mi? Tamam. Pideli köfte, czyli pide z köfte. Tu są warzywa na kwaśno, deser profiterol, surówka i tu na koniec jest sherbet z fioletowej bazylii. Reyhan sherbet. Tak to wygląda. Smacznego!